Siemanko wszystkim. O, puszczamy latawca. Kakaj, Artur, Philippines, Poland i data ślubu. Zaraz zobaczymy, czy zniesie się pierdolony. Czekajcie, muszę go inaczej odwrócić. Jest do góry nogami. O. Yeah. Musiałbym przywiązać coś do niego, takiego ciężkiego, żeby pofrunął. Może tego patyka. Zaraz zobaczymy. Ło! O! Nie jest strasznie. Ale lata. O! Musiałbym coś ciężkiego przywiązać do niego i go puścić. Pięknie lata. Spróbuję przywiązać jakiegoś kołka. Może tego.
Przywiązałem kołka. Puszczamy? Puszczamy. Buja, za ciężki. Kołek leży. A on sobie buja w obłokach. Gdzie on tu jest? Nie widzę go. Lata. <laughs> Kaka i Artur lata. Uuu. Rozbija się. O, kołek, kołek, porywa kołka. Porywa kołka. Złamie się. Czekajcie. Spadł. Elegancko. Pierwsze loty za płot. Nie mam więcej żyłki. Leży. Okej. Do później.